Dzień dobry, dzień dobry, kochane byki. Z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop od jedenastego do dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować. To jest horoskop ogólny, to może być przekaz na, dla dwóch, trzech, pięciu osób. Um, jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Kto się zdecyduje, należy wcisnąć wróżbę i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny Wam wyskoczyć wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty. Przechodzicie do kolejnego dnia, do następnego, aż Wam te godziny nie wyskoczą, tak? Zaznaczam też, że czas podany tutaj na Facebooku jest podany według polskiej strefy czasowej. Także jeżeli dzwonicie z innego kraju, innego kontynentu, musicie sobie to przeliczyć na polski czas. Ja z kolei Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. Uwielbiam czytać Wasze komentarze. Nie zawsze mam czas, żeby odpisać, ale staram się zalajkować i postawić serducho, także dziękuję Wam. No i zaznaczam, że kolejność filmów jest teraz nagrywana według Waszej aktywności, tak? Ja też daję swój czas i w zamian oczekuję, żebyście mi też pomogli pozycjonować te moje filmy, no i żeby była większa, żeby się nasz kanał budował, tak? Bo razem tworzymy ten kanał. Dobra, nie będę się już rozgadywać. Zobaczmy, drogie byki, co od jedenastego do dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zobaczmy, co tutaj się będzie się szykowało, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o yy, finanse. No, słuchajcie, sprawiedliwość. Nie wiem, jeżeli zakładacie z, y, swoją działalność gospodarczą, to tutaj, y, no, zwróćcie uwagę na y, dokumenty, tak? Bo tutaj, y, no, chodzi o to, żeby było wszystko zapięte na ostatni guzik. Osiągacie sukces, y, y, macie szansę zabłysnąć, drogie byki. To jest wasz czas, tak? Czyli tutaj bardzo dobre karty, słuchajcie. Bardzo dobre, stabilne karty. Aż y, <laughs> boję się dociągać. No ale może trzeba, żeby zobaczyć, na co trzeba zwrócić uwagę, tak? Niemniej, no, może to być awans, może być tu propozycja nowego stanowiska, może Wy będziecie zakładać swoją firmę. W każdym bądź razie tu bardzo dobre karty. No, może trzeba udać się tutaj do prawnika, tak, żeby faktycznie tu sprawy prawne były wyjaśnione, tak, żeby wszystko było Zapięte na ostatni guzik, że tak powiem, tak? No i już patrzymy, co tutaj dalej. No i chodzi o to, żeby też robić to, co kochacie, tak? Czyli tutaj y, kierować się intuicją, może tutaj Wam ktoś pomagać też, tak? Zwracać uwagę na równowagę w dawaniu i braniu. Jeżeli staracie się o kredyt, to oczywiście to, y, to go dostaniecie. Jeżeli gdzieś piszecie do urzędu, y, no jakieś dotacje również je dostaniecie. Ale słuchajcie, kapłanka. Kapłanka to jest też takie... Chodzi o to właśnie, żeby tutaj wiele rzeczy wyjaśnić. Kapłanka również mówi o tym, żeby się pouczyć, tak? Czyli może tu warto skorzystać z jakichś kursów. Kapłanka też ma swoje tajemnice, więc tu no, należy te tajemnice odkrywać, tak? Czyli może też będziecie samych siebie odkrywać. No, kapłanka też ma dużą mądrość w sobie, taką inną, że tak powiem. Ale znowu jest karta sukcesu. Słuchajcie, nie będę dociągać, bo nie chcę już tego popsuć. E, także, no słuchajcie swojej intuicji. Ta kapłanka może, może mówić o swojej intuicji, tak? Więc tutaj y, zwróćcie uwagę również na sny, na jakieś przekazy po prostu. Zwracajcie uwagę, tak? Bo tutaj możecie mieć ogromny przekaz, ale też, tak jak powiedziałam, y, nie spoczywajcie na laurach, bo sukces może być chwilowy, czyli tutaj pogłębiajcie swoją wiedzę, y, no działajcie tak, żeby to papierkowo miało, no było tak zapięte na ostatni guzik, tak? Ale bardzo dobre karty, słuchajcie. Może coś będziecie w sam, sami w sobie tworzyć, także projektować tutaj. Ale no super. No dobra, zobaczymy, co w uczuciach u byka. Byk, uczucia. O, karta już mi poleciała, chcę się pokazać. Księżyc. Wiele, no jakichś niedomówień, tak? Albo jakichś lęków. O co się boicie, drogie byczki? Już patrzymy. Byk, uczucia od jedenastego do dwudziestego sierpnia. Zachowajcie umiarkowanie, bo tutaj sobie możecie krzywdę zrobić, jeśli chodzi o myśli. No po co się nakręcać i zrobić sobie możecie kuku. No właśnie, porządek z myślami, <laughs> bo ten rycerz ucieka, rycerz ucieka, zobaczcie, on biegnie do motoru, on, on, on mm, może narozrabiać, zrobić troszeczkę plotek i, i tutaj e, uciec, tak? Słuchajcie, no pojawia się nowe uczucie, takie prawdziwe uczucie niewinne i y, poobserwujcie, nie uciekajcie od tego, bo y, karty mówią zachowaj umiar, tak? Czyli jeżeli się boisz, zachowaj w tym umiar. Nie uciekaj, bo jesteś pełen lęku, drogi byku.
Lub czy co. Już patrzymy, teraz dociągamy karty, o co tutaj chodzi. Jeżeli macie dzieci, może też trzeba zwrócić uwagę tutaj yy, na yy, dzieci, tak? Może potrzebują jakiejś waszej pomocy, tu chodzi o rozmowy, yy, bo no, dziecko może gdzieś tam uciekać i chować się, zamykać się w pokoju, unikać kontaktu, tak? Więc może też tutaj potrzeba yy, zwrócenia uwagi na yy, dzieci. A może chodzi o wasze lęki, żeby tutaj samego siebie pokochać i zaakceptować, czyli to wewnętrzne dziecko. Diabeł. No słuchajcie, może mieliście do czynienia z osobą toksyczną, jeste, albo jesteście świadomi, że jesteście od kogoś zależni, tak? I tutaj po prostu jest to umiarkowanie, albo mieli, byliście w takim związku i teraz boicie się wejść w nowy, a tutaj jest król buław. Yy, I, i jeżeli faktycznie się pojawia ta osoba, to po prostu poobserwuj, zachowaj umiarkowanie, ale nie musisz uciekać, tak? No jest to osoba, która potrafi oczarować, dużo mówić, ale też manipulować, tak? Czyli tu uwaga, uwaga, no może nie bez powodu są te lęki, czyli obserwuj, obserwuj, bo yy, no możesz po prostu wpaść w czyjeś sidła, tak? No ale jest te dziesięć kielichów, czyli jest spełnienie. Albo wy marzycie o takim związku, no ale tak jak powiedziałam, zachować umiarkowanie, bo może wy będziecie chcieli, że tak powiem, związek na wczoraj, <laughs> kogoś wpędzić w związek małżeński, że tak powiem. A ta osoba też nie jest gotowa i też będzie y, może czuła, że jest w, w jakiejś manipulacji i ona może uciekać również, tak? Więc tutaj y, po prostu na to trzeba zwrócić uwagę. Ojej, ale mój kot się rozśpiewał. No ale jest nowy początek, tak? Tu nawet może być dziecko, albo po prostu jeżeli macie dzieci, zwróćcie uwagę, tak? Że um, żeby... No i są piękne dwa kielichy, słuchajcie. No czyli jest ta miłość, tak? Czyli tutaj nie spieszyć się, po prostu zachowaj umiar, umiar w czymkolwiek. Poobserwuj też tą osobę. No osoba może być też uzależniona od alkoholu, może być uzależniona od, od seksu, od czegokolwiek, więc tutaj słuchajcie, obserwujcie, po prostu obserwujcie, zachowajcie ten umiar, tak? Niemniej, no jest szansa na stworzenie fajnego związku, tak? A jeżeli jesteście w takim związku, no to być może tutaj jest szansa też na odbudowę tego, tak? Czyli tutaj coś może wpłynąć, że, że te uczucia na nowo, no wiadomo, że w każdym związku są jakieś kryzysy, tak? Więc tutaj może na nowo się coś narodzić nowego, tak? No może to też spowodować to, że rodzina się powiększy i też no takie spełnienie i, i, I też może być tak zupełnie inaczej. Niemniej, no, trzeba zachować umiar i obserwujcie, co tu może być na rzeczy, tak? Bo no, jak jest y, diabeł i magik, no to no nie, i jeszcze do tego księżyc, no to mówię, może być tu problem z jakimś alkoholizmem albo z, jakąś, z jakimiś używkami, tak? Także tutaj zwróćcie na to uwagę, bo no, uczucie może być piękne, uczucie uczuciem, ale żebyście sobie przez nałóg nie zniszczyli życia, tak? Dobra, zobaczymy, kochani, co w energiach ogólnych i zdrowiu, na co tutaj trzeba zwrócić uwagę, na co powinniście zwrócić uwagę, drogie byki, od jedenastego do dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Już patrzymy. No słuchajcie, jest koniczynka, czyli małe szczęście jest. No ale jest koniec tak jakby tego szczęścia. <laughs> To znaczy niekoniecznie może być koniec. To może być też takie szczęście duchowe, tak? Czyli tutaj z poziomu duszy. No właśnie, bo tu chodzi o wewnętrzne dziecko, tak? Czyli też albo na cierpienie, na depresję dzieci musicie zwrócić uwagę. I to się karty powtarzają tutaj. Stresy przez dziecko, czyli to może być stresy przez nieplanowaną ciążę, stresy przez dziecko, stresy przez swoje lęki wewnętrzne, tak? Czyli tutaj musicie zwrócić uwagę. Mogą się od-, też odezwać choroby z dzieciństwa. Uwaga na kręgosłup, nie dźwigajcie w tym, w tym przedziale czasu. E, no, mogą również być jakieś podczepy, tak? Uwaga, tutaj mogą być podczepy energetyczne. Uważajcie, z kim się spotykajcie. Zwróćcie uwagę, czy ktoś po prostu nie powoduje tego, że zabiera wam energię, tak? Że może być tutaj jakiś wampirek energetyczny. Więc na to zwróćcie uwagę. Jeśli chodzi o dietę, uważajcie na zęby, zwróćcie uwagę również na to, by jeść bardziej może więcej owoców, warzyw, tak? Mniej słodyczy, więc tu zwróćcie na to uwagę. No tak to ogólnie, no myszy też są oczyszczeniem, czyli warto też y, oczyścić się energetycznie, tak? Czyli wykąpcie się w soli, wykąpcie się tutaj, oczyście chałupę szałwią czy palsanto, tak? Czyli nawet świeczki zapalić, żeby się ta energia negatywna wypaliła, tak? Więc tutaj po prostu zwróćcie na to uwagę. Dobra, zobaczymy, kochani, karty rady. Mój kociak się rozśpiewał. Rumcajsek, spokój! No. Karta rady dla byka. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości, tak? Czyli też Warto też być wdzięcznym, po prostu też rozdawać swoją radość, pozytywną energię. No ale też nie pozwolić, tak jak powiedziałam wcześniej, żeby Wam ktoś tą energię wykradał, tak? Czyli tutaj to umiarkowanie. No też ktoś, kto jest toksyczny albo no ktoś, kto ma nałóg, no wy ciągle wybaczacie, może być też tak, że przebaczacie, a może w końcu faktycznie ostatni raz się napił albo ostatni raz yy, naćpał, że tak powiem, czy naćpała. No i, i, i po prostu yy, ciągle Wam ktoś zabiera tą energię. Nie, wy nie możecie na to pozwolić. Wy po prostu musicie zadbać o siebie, o to wewnętrzne dziecko właśnie, zadbać o, o swój komfort i pokazać samemu sobie, jaką macie wartość i postawić granice, bo jeżeli tych granic nie ma, no to no słuchajcie, no będziecie wykończeni. Dobra, zobaczymy następną kartę rady. Podziwiaj to, co w życiu piękne, tak? Czyli też tak jak powiedziałam, wdzięczny. Wcześniej przeczytałam z tamtej karty rady, żeby być wdzięcznym, a też, bo my często nie dostrzegamy tego szczęścia, ciągle jesteśmy niezadowoleni, narzekamy. To nasze społeczeństwo, tak, takie polskie społeczeństwo, no tak, taka kultura. Jesteśmy nauczeni do narzekania. A tu chodzi o to, żeby być wdzięcznym, szczęśliwym i doceniać to, co mamy. To, że mamy zapłacone rachunki, to, co, to że mamy pracę, <coughs> to, że mamy dach nad głową i inne wiele, wiele szereg rzeczy, że możemy sobie kupić jedzenie, to, że mieszkamy właśnie w takim kraju, a nie innym. Chociaż teraz nie najlepiej się dzieje, ale nie jest najgorzej, słuchajcie, nie ma wojen w takich y, drastycznych wojen, tak? Także tutaj y, nie mamy takich y, strasznych widoków, że tak powiem, tak? Więc, więc tutaj po prostu y, możemy się cieszyć tym życiem i, i starajcie się doceniać to. Słuchajcie, kochani, to by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście ja zachęcam do łapek w górę, do komentarzy. Dajcie znać w filmie, pod filmem, z kim film rezonuje. I oczywiście mm, zachęcam do subskrypcji. Nie zapomnijcie wcisnąć suba i dzwona, aby dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Jeżeli wyjeżdżacie na wczasy, ja Wam życzę udanego wypoczynku, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego to, co najlepsze. No i co? Ściskam Was cieplutko. Buziole, papa, do następnego razu.